Witam was serdecznie. To będzie szybko, krótko i na temat. Rządki widać, ale nie wiem czego. Jestem sobie na Świdnicy. Nie wiem, co to się stało dzisiaj z wodą, ale ponad godzinę czasu lałem opryskiwacz. Myślałem, że zwariuję. Zaznaczyć, ale oczywiście, bo ścieżek dalej nie widać. No i jedziemy sobie. Ratujemy to, co zostało. Aha, jeszcze lepiej. <laughs> Jeszcze lepiej. Jeszcze tylko halogeny. Już dzisiaj go poprawiałem. Dzisiaj go już poprawiałem, bo coś tam mi nie stykało. Oczywiście dalej nie zrobiłem tych na belce. Znaczy, no one nie są winne, winne jest tu coś przy ciągniku. Przy tej wtyczce trzypinowej. I tak patrzę, gdzie ten rzepak jest. No i tu na dole coś jest. Tam od miedzy nie wiadomo, czy to już ślimaki nie zdążyły wpierniczyć, ale wydaje się, że jest. Tak może na jeden będę jechał? Nie no, wiem, co tam się dzieje. Wiem, co tam się dzieje. Tu trzeba się trochę odsunąć. No co to, takie ścieżki jak sobie chyba wytyczyłem podczas oprysku, tak będę na nich jechał. O, tu coś ładnie. Widać, że oprysk coś szczypie, ale co to jest, kuźwa? Bo przebarwione na żółto. No, rzepak to raczej na pewno nie. Nie no, muszę zrobić tego halogena, bo to tu są słupy, nie słupy. Zapiernicze. Także chciałem cokolwiek powiedzieć. Znaczy jadę na robaki, no bo <laughs> kurde. Właśnie Sławek do mnie dzwonił, jak się woda lała i mówi, jak u ciebie te rzepaki. A my człowiek, jakby ich nie było. On mówi, człowieku, u mnie tak robaki zjadły, że prawie, że ich nie mam. Ja mówię, no to jeszcze lepiej. To mówię, jeszcze lepiej. Będę musiał chyba sobie naprowadzanie. Powiem wam, że o! Zaskoczył. I tak, zaskoczył, to jedziemy. Nie będziemy się tu zatrzymywać. No, skurczy syn, patrzcie, to już ten sam numer co kiedyś. Tu się skupiłem na tych światłach. Tu się skupiłem na tym. No dobra, dobrze, że to jest tylko na robaki. Tu jest w miarę właśnie prosto. Nie wiem, czy to ręce śliskie, czy co.
To nawet tak delikatnie założymy, no to nic się po prostu nie stanie. Najgorzej jak to są chwaściory. I jak to są chwaściory i taki numer się stanie. Nie, jednak będę musiał stanąć do tej belki. Do tych halogenów. 0,2 i tak szukam, nie, no tak patrzę na te swoje ślady, są tutaj. Te moje znaczniki coś ryły. Ale tak może rzeczywiście, bo ja tak coś jej przestawiałem, coś kombinowałem. On też tak nie był idealnie na środku jakby siewnika. Znaczy próbowałem na 1,80 m je ustawić, no tak gdzieś mi się wydawało, że ustawiłem, ale chyba nie. Czemu tu trochę więcej miodu, no. 9 na godzinę, 4 bary, 170 litrów. Bo nie będę tu dwa razy jeździł. To już jest tak późno w nocy, nie mam zamiaru tutaj drugi raz jechać i też mi się wydaje, że ten rzepak znikł tutaj, bo jak byłem wtedy, nagrywałem film, to jego było dużo więcej. To dobrze, Sławek powiedział, że też oglądał plantację, mówi w porządku, nie ma robaków, nie ma, nie ma. Zajmie się inną pracą, no i robaki przychodzą. I robaki przychodzą. Mimo tego, że tu był rzepak zaprawiany tym buteo, no to można by powiedzieć, że wybutowało ten rzepak, a druga sprawa, robaki robakami, ale to tam chyba spadło bodajże 2 czy 3 litry, jeśli chodzi o deszcz. Tutaj moja ścieżka tu. No i wiecie, gdzie jest najlepszy rzepak? Tu na tej łące, <laughs> w kamieniach. I nie wiem, może dlatego, że tak powoli jechałem. Dobra, spróbuję iść już z kamerą. Że tak powoli jechałem i on po prostu... Te lejki nie podskakiwały i on wpadł głębiej. No zobaczcie, jaki to rzepak, kuźwa. Ale to widać, że tu koło podskakiwało na kamieniach. No śmieje się oczywiście ten rzepak. No, do rzepaku chyba tylko podobne jest. A teraz to jeszcze węże są naćkane. Dosyć, że nie ma tych halogenów, to jeszcze nie ma tych halogenów. Ja pierniczę, z tym te rolnicy muszą się mierzyć. No całe szczęście, tylko nie spadł do tyłu na zaczep. Chodź tutaj, misiu. Ja już wiem, gdzie tu szukać. O, pewno, że tak. Dobrze byłoby chyba stanąć sobie trochę wyżej na dach. O, antena. No i co? Na dachu też nie pasuje. No skurczysynu, ty paciaraju jeden. I zobaczcie, tak to będzie działał. Może już będzie chodził.
I taką mam tu puszeczkę zrobioną. Bo tutaj coś dokładałem, coś zmieniałem. Ja wiem, że to po świńsku. Dobra. Po świńsku to wygląda. Trzeba będzie się inaczej złapać chyba. Gdzieś tu nogą jedną, a drugą, o, na lagę. Po co to się męczyć, rolniku? Co ja na tym dachu chciałem znaleźć. Szczęścia nie znajdziesz, to ten. A kurry. Czy on przełamany, czy co? Czy to nie ten? Ten. Ja nawet kurde kombinerek tutaj jeszcze nie mam. Bo tu jest obcięte i on tam nie zaskakuje dobrze, chyba że to tutaj jeszcze się coś dzieje. A jak? O kuźwa. Wyłamał się. Teraz to już w ogóle nie będzie działało. Teraz to się narobiło. <laughs> Ale robota. Ale to będzie robota dzisiaj. W piątek ma padać, czyli jutro będzie wiało. Spróbujemy tutaj dwa wcisnąć. No mi tam nie zależy na tym, bo lepiej żeby ten boczny świecił. Ale fucha mi się trafiła w nocy. Kurka wodna. Żaden nie działa, kuźwa. A niepotrzebnie wziąłem i zostawiłem te sobie, wiecie, po tych złączkach. Jakby się to dało, o, wyciągnąć, panie rolniku, więcej mocy, o. A może tak by wystarczyło? No pewnie. Już nawet do złożenia belki to jakoś się złożę.
Może niech świeci tylko ten. Mniej zadymy. A tu niech świecą dwa. No, w tym momencie boczny dla mnie jest ważniejszy. A może nawet, kurde, bym się postarał tam wyciągnąć. Jak już tu zanurkowałem, może nie będzie źle. Ja, ale zawsze coś się dzieje w nocy. No teraz nie chcesz wejść? Co ci znowu tu nie pasuje? Będzie mniej światła. Będzie mniej światła. Właśnie to jest to w tych traktorach, że tych przełączników. Zobaczcie, ile jest much, nie? One nawet kurwa żyć nie dadzą. Który to by był? No, zobaczymy ten. No i teraz ten nie będzie działał. A ja pierniczę, jakich jest ogrom. Psio, ja pierniczę. To znowu chiński kabelek. Krótko obcięty. Nie wiem, czy coś będziecie widzieć na kamerze z tego tytułu. Dobra. No to ten będzie. O, dobra, ja sobie go tu wyciągnę. On se tu nie będzie świecił. I może będzie mi się trochę lepiej pracowało. Bo mniej tego światła będę miał. Bo tak się kurde kurzy, tej belki nie widać. O! No i mówię, i najlepszy rzepak to jest kuźwa na tych kamieniach. Prawie że. Nie ma chyba nadziei w tym roku. O, zresztą nawet i te ceny nie zachęcają do czegokolwiek. O, tak bym sobie powiedział. O, tak sumarycznie dużo ciemniej, ale chyba już przestrzeliłem ścieżkę i to mocno. No dobra. Przestrzeliłem, ale jeszcze jesteśmy w stanie do niej wrócić. O! Tego lepiej dałem. A tamten trochę gorzej. No i chyba się lepiej pryska, bo tak chociaż więcej, bardziej widzę tą belkę, aniżeli tak na tym.
Ale muszę jeszcze wyjść, przestawić tego halogena na bok, żebym lepiej widział końcówkę. Choć widzę, no strasznie kurde. To w PEG, że tylko popryskałem, no taki kurde jest kurz, że to wszystko na te szyby siada. No i dlatego świetnie jakby dzisiaj było. Jakby to dzisiaj, znaczy jakby spadł deszcz uczciwszy, co miało być, że we wtorek miało padać i padało w nocy. Czy to w poniedziałek, już nie pamiętam, no dzisiaj jest środa, no. To wczoraj czy przedwczoraj tam się chmurzyło. Poniedziałek właśnie, tak, w poniedziałek się chmurzyło. Spadło może 2 litry, no. To 2 litry to nawet do tego wschodu, tego rzepaku to było zaraz 30 stopni, taki wiatr przyszedł, mówię, no to już. Mówię, już był. Już był deszcz. Jak to nie spadnie przynajmniej dycha, no to możemy chyba się nacieszyć tym rzepakiem, tym co jest. No to już będzie prawdziwa jazda bez trzymanki, bo widzę, że są takie miejsca, że goła ziemia. Teraz pytanie. Wyszedł, był i go zjadło, czy po prostu jeszcze nie wyszedł? Oto jest pytanie za milion punktów. Na uwrociu wiedziałem, że tu będzie lipa i jest lipa. Tu jeszcze sobie trochę wykorzystam ściernisko chłopaków. Nie będą się chyba gniewać. Wyłączymy ten, to sobie po prostu objadę koło tej słupa. Op. No i dobra. Jakoś tam opryskam. A tu mam gdzieś ścieżkę. Z tego co pamiętam. Dobra, możemy załączyć. No bo jak jest coś posiane, to sobie nie wyjadę, nie? A tak jeszcze się udało. W dół Chrisu. No i tak, był plan przyjechać tutaj jutro. Nie, tu jest! Tu gdzie wałowany jest, najpierw było na odwrót. A, może w nocy się wszystko wydaje, ale chyba coś jest. Tego rzepaku przynajmniej tak tutaj z perspektywy ciągnika się wydaje, że on jest. No i już, tak jak wam mówiłem, chciałem dać azot na rzepak w tym roku. No ale gdzieś to też tam utknęło w martwym punkcie, było to gorąco. I mówię, najlepiej byłoby dać przed siewem do brony aktywnej. Teraz niby w piątek ma coś 5-10 litrów. I tak sobie myślę, z RSM-em W czym rzecz teraz RSM-em? Normalnie bym się nie martwił, ale patrząc na obsadę tego rzepaku, to zaczynam się martwić, czy ten RSM po prostu jak kapnie na ten mały rzepak, który dopiero co tam sobie ledwo co wyszedł i żyje, czy po prostu ta kropla go nie spali. No, można byłoby w czasie deszczu rozlewać, tylko to będzie mazidło jak skurczysyn. Jest taki plan, <clears throat> który spisał się w tamtym 2 lata do tyłu, tak? Dwa, przepraszam, to już dwa, no. Dobrze mówię? W tamtym, a to nieważne. Ale leciałem sobie saletrosanem 26 w dawce 100 kg na hektar, który rzepak był bardzo podobny wielkościowo do tego. I tak się właśnie zastanawiam. Zastanawiam się mocno, czy tego saletrosanu w tym roku tak samo nie użyć. Bo tak, rzepak jest mały. To, że John Deere ma balony, to tam ciul, ale tu nie ma co się martwić, chyba że on nie ożyje. Zresztą ja nawet nie wiem, czy ja jeżdżę po tych ścieżkach, które nasiałem, czy ja jadę obok. Jadę tak po prostu trochę tak patrzę, czy coś widać. I tak na razie jadę z tej zbożowej, która mi tu pasuje. Która mi tu pasuje. I jadę sobie ze zbożówki, która była nasiana wcześniej. Teraz to troszkę pokazuję skręć. I tak mi się właśnie wydaje, że ten mój O to jest tutaj. No bo te znaczniki, jak widzicie, no już albo były delikatnie pęknięte, albo gdzieś tutaj się na tych pierwszym kółku gdzieś rozpierniczyły, czy gdzieś tam gdziekolwiek trafiło w kamienia. I one tak sobie rysowały, bo rysowały. No i teraz tak, ani nie widać ścieżek jako tako bardzo, ani nie widać tego mojego rysika. No, chyba tak jest lepiej do pryskania. Tu widzę, że tylko ten halogen jak jest przestawiony bardziej w prawo, ale to tam pal licho. No tylko tyle, że nie widzę, która dysza zapchana, no ale to już nie zobaczę. No jadę tak, ufając tutaj, że będzie w miarę wszystko ok. To jeszcze rzepak był wałowany prawdopodobnie, bo widzę właśnie po wałach te. No nikt się nie spodziewał, że znowu posiejemy rzepak.